Pewne projekty realizowane przy udziale funduszy unijnych realizowane były przez kolejne samorządy. Jak z punktu widzenia burmistrza miasta wyglądały te przedsięwzięcia, które można by objąć ogólnym stwierdzeniem przedsięwzięcia zmieniające Bochnię?
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, Bocheńska Strefa Aktywności Gospodarczej to naprawdę bardzo wielkie przedsięwzięcie z punktu widzenia miasta. To fundament finansowy dla miasta na, na lata przyszłe. W tej chwili trzeba zauważyć to, że mamy czterech inwestorów na strefie. Do niedawna było ich trzech. W ostatni czwartek sprzedaliśmy działkę i pojawił się kolejny, czwarty inwestor, który stworzy kolejne miejsca pracy. Chciałbym zwrócić Państwu uwagę, że Bochnia jest miastem, w którym istnieje spora infrastruktura. Myślę tutaj o basenie, myślę o hali widowiskowo-sportowej, za którą otrzymałem dzisiaj wyróżnienie. Myślę również o wielu innych instytucjach, jak muzeum, jak biblioteka. Te wszystkie obiekty wymagają sporych nakładów, aby ich utrzymać. Zwróćcie Państwo uwagę, że one nie generują przychodów jako takich, natomiast pochłaniają to, co zostanie wytworzone w jakiś sposób. I strefa aktywności gospodarczej w jakiś sposób równoważy to, powodując przychody z tego tytułu, że, że jest, że są podmioty gospodarcze, które prowadzą w strefie aktywności gospodarczej swoją działalność. To są podatki różnego typu, ale również trzeba zauważyć stworzone nowe miejsca pracy. Również wśród tych przedsiębiorstw, które kooperują z tymi przedsiębiorstwami, które tą swoją lokalizację na terenie strefy posiadają. Trzeba wziąć pod uwagę również i to, że takie rzeczy jak zagospodarowanie strefy aktywności gospodarczej nie dzieją się przypadkiem. Otóż, drodzy Państwo, na ten cel została pozyskana dotacja z zarządu, z Zarządu Województwa Małopolskiego w znacznej wysokości, bowiem ponad dwudziestu pięciu milionów złotych. Została ona wprawdzie zredukowana w którymś momencie w wyniku e, przeprowadzonego przetargu <clears throat> do ponad dziewięciu milionów złotych, ale to i tak dla naszego lokalnego środowiska to jest wartość duża.
Drodzy Państwo, chciałbym bardzo serdecznie na ręce Pana Marszałka złożyć na ogromne podziękowanie za to, że tak bardzo pragmatycznie wypada podziękować na stojąco. Panie Marszałku, na ręce Pana składam dla całego Zarządu Województwa Małopolskiego bardzo serdeczne podziękowania za takie bardzo życzliwe podejście do zagadnienia, do tego, że Bochnia zafunkcjonowała również w tej perspektywie przemysłowej szerszej. To wielka rzecz, bo nie zawsze obserwuje się takie podejście i bardzo serdecznie Panu Marszałkowi za to gorąco dziękuję. Proszę Państwa, warto wspomnieć zdecydowanie również o bardzo dobrej współpracy w tym zakresie z Krakowskim Parkiem Technologicznym, który tutaj reprezentowany jest pan, przez Panią Wiesławę Kornaś-Kitę. Prawdę mówiąc, mam nadzieję, że nie zdradzę niczego niestosownego, ale mieszkankę Bochni. Więc bardzo serdecznie dziękuję za, za tutaj za wsparcie i szukanie, szukanie sponsorów y, dla naszej strefy. Drodzy Państwo, oczywiście wszystkie środki, y, o których mówiliśmy do tej pory, to nie tylko strefa, to jest oczywista sprawa. Jest szereg rzeczy wykonywanych na terenie miasta dzięki udziałowi dotacji środków zewnętrznych pochodzących z Zarządu Województwa Małopolskiego, również z innych, ale to są znaczące rzeczy, które zmieniają nasze życie i zmieniają nasz, naszą rzeczywistość. Wspomnę tylko hasłowo. Trudno byłoby wybudować targowisko, które będzie służyło mieszkańcom, gdyby nie to, że dostaliśmy sporą dotację. Trudno byłoby myśleć o renowacji boiska szkoły podstawowej numer pięć, gdyby nie dotacje. Trudno byłoby mówić o wywierzchni, o wymianie nawierzchni sporej ilości dróg lokalnych, gdyby również nie dotacje. To wszystko powoduje to, że ten wkład własny miasta jest znacznie mniejszy i dzięki niemu możemy realizować oczekiwania i zamierzenia, również aspiracje tych spośród mieszkańców, którzy oczekują takich zmian. Bochnia zmienia się i proszę pozwolić mi na taką, na taką uwagę. Nie musimy ratować Bochni, nie musimy budować nowej Bochni, nie musimy dzielić Bochni. Bochnia potrzebuje zrównoważonego, normalnego, spokojnego rozwoju.
Dziękuję bardzo. Jak już wspomniał pan marszałek, instytucje publiczne, tutaj samorządy lokalne są jednym z głównych beneficjentów środków dystrybuowanych przez Urząd Marszałkowski. Pani prezes Dorota Korta, prezes Bocheńskiego Oddziału Stowarzyszenia Bochniaków i Miłośników Ziemi Bocheńskiej, stowarzyszenia, które Ma prawie osiemdziesięcioletnią tradycję. Jest to stowarzyszenie, które skupia ludzi, którzy na pewno nie traktują Bochni tylko jako sypialni, miejsca pracy. Dla, dla Stowarzyszenia Bochnia to historia, to kultura, to wybitni ludzie, ich historia, ich kultura, ich zasługi dla tego miasta. Ale stowarzyszenie to nie tylko historia, to także teraźniejszość i dbałość o jej rozwój. Na pewno tutaj pewnie nie powiem zbyt wiele, jeśli powiem, że samo stowarzyszenie jest pewnego rodzaju środkiem opiniotwórczym, jeśli chodzi o rozwój naszego miasta. Bardzo proszę, jak z punktu widzenia pani prezes wyglądają zmiany, o których mówimy w naszym mieście w ciągu ostatnich lat.
Dla mnie Dzień dobry. Dla mnie zmiany to przede wszystkim to, co związane jest z historią, tradycją i naszym pięknym miastem, prawda? No, bardzo się cieszę na przykład, że mamy drugi, szkołę muzyczną drugiego stopnia. Teraz stowarzyszenie będzie walczyć o to, aby zdobyć lokum nowe dla tej szkoły, bo jest to na pewno bardzo priorytetowa sprawa w najbliższym czasie.
Kiedy był założony?
Oczywiście dbamy o pomniki, o, o wielkich tego, tej ziemi.
Oddział polskiej
No i co? Dla nas jest to bardzo dużo. Dlaczego? Bo Małopolskie jest w ogóle specyficznym województwem. Ono, cała ich, jego historia tego województwa jest wyjątkowe, związane chociażby już począwszy od rozbiorów i tych wszystkich tutaj zawirowań historyczno-wojenno-społecznych.
rozbiorów stolicą przecież.
Ale my, Stowarzyszenie Bochniaków, rzeczywiście traktują nas jako taki organ opiniotwórczy, no chociaż nie zawsze robią to, co chcielibyśmy, prawda, przeforsować, zrealizować.
To rozbiorów było stolicą państwa.
Ale twierdzę, że w Bochni się zmieniło bardzo dużo, nie tylko jeśli chodzi o infrastrukturę czy gospodarkę, ale również y, mamy większe możliwości, o może w ten sposób powiem, mamy większe możliwości y, pokazania historii, pokazania y, Bochni medialnie, prawda? Mamy większe możliwości. No i co za tym idzie, to automatycznie nasza Bochnia, nie tylko kopalnia i teren, ale również nasze miasto idzie w świat, jest pięknie promowane i mnie się to bardzo podoba.
Teraz Bochnia jest miasto dwadzieścia cztery dziewięć jest w porządku.
Dziękuję bardzo. Kolejnym, kolejnym naszym panelistą jest pan prezes Władysław Włodarczyk, prezes firmy tak samo Iglo, utożsamianej, zawsze wiązanej właśnie z nazwiskiem jej właściciela i założyciela. Firma Iglo działa na wielu obszarach, obszarach produkcji, handlu, innowacji czy też usług. Pan marszałek wspominał o Małopolskim Centrum Wspierania Przedsiębiorczości, mówił o milionach Pieniędzy, które były skierowane dla wspierania rozwoju przedsiębiorczości. Myślę, że tutaj z punktu widzenia jednego z bardziej znaczących przedsiębiorców w Bochni, no istotne jest zdanie, jak wygląda właśnie pod tym względem zmiana w naszym mieście.
No może nie taki znaczący, ale coś tam robimy w swoich zamierzeniach, budujemy coś nowego. No oczywiście bez wsparcia unijnego ten rozwój naszej firmy by był dużo słabszy. Mniej moglibyśmy zainwestować w nowe, nowe rozwiązania, w nowe maszyny, w innowacyjność. Przez to wsparcie no, zwiększyliśmy zatrudnienie. Mogę się pochwalić, że na dzisiejszy dzień firma nasza zatrudnia ponad czterysta osób w sumie. Przy pomocy tych pieniędzy, przy pomocy sprzętu zatrudniliśmy wspaniałą kadrę inżynierską, która opracowuje nowe rozwiązania, jeżeli chodzi o, produkujemy urządzenia chłodnicze, a w tym roku zaczęliśmy produkcję <clears throat> oświetlenia L E D owego i przy pomocy tych właśnie wspaniałych młodych ludzi zrobiliśmy w tym roku prawie siedem patentów, teraz ósmy. Jesteśmy, można powiedzieć, liderem, jeżeli chodzi o produkcję naszego oświetlenia. Jeżeli powiem, że te pieniądze nam są potrzebne dalej, to myślę, że marszałek nie będzie szczędził pieniędzy, jak to tutaj mówił, jeżeli chodzi o wsparcie innowacyjności, bo nasze właśnie rozwiązania są bardzo innowacyjne i może mogę się pochwalić, że niektóre rozwiązania jedyne na świecie. Także hmm, póki co własnymi środkami też, które zarabiamy, dofinansujemy, a część tych pieniędzy niestety chcielibyśmy pozyskać na dalszy rozwój, na dalsze urządzenia, na dalsze budowę hal, bo te, te powierzchnie nam na dzisiejszy dzień nie wystarczają, ale są niestety problemy stricte, jeżeli chodzi o przekształcenie terenu na cele budowlane. No nie chcemy się przenosić teraz w strefę ekonomiczną, bo ona jest, uważamy, troszeczkę zapóźniona. Żebyśmy wiedzieli, że ona będzie, że była dziesięć lat wcześniej, to byśmy budowali właśnie gdzieś tutaj, a teraz no niestety w Wiśniczu Starym, gdzie jest dostęp do autostrady dość uciążliwy, no ale cóż mamy robić? Na dzisiejszy dzień nie będziemy przenosić naszej produkcji w strefę, bo już tam zainwestowaliśmy duże pieniądze w infrastrukturę, jeżeli chodzi o wszystkie media, nie media, kanalizację. Co mogę powiedzieć na temat wsparcia, jeżeli chodzi o pieniądze unijne? No na pewno to wsparcie wszystkim, którzy umieją zrobić projekty, jest ogromną pomocą. Bez tych pieniędzy niestety Polska dalej by była zapóźniona, a teraz no, nie mamy kompleksów, jeżeli wyjeżdżamy na targi zagraniczne, e, pokazujemy swoje urządzenia, pokazujemy się w różnych częściach świata i sprzedajemy z powodzeniem, konkurujemy z potentatami, jeżeli chodzi o e, podobne urządzenia na świecie. Także e, Może można powiedzieć, Bochnia ma nie tylko firmę Iglo, ale ma i też innych producentów, których może tak nie widać, może mniej wyciągają rękę o te unijne pieniądze, ale myślę, że tutaj jeżeli chodzi o pomoc, może też stricte podpowiedzenie tym, tym pracodawcom, tym przedsiębiorcom, żeby z tych pieniędzy unijnych, bo są ostatni dzwonek, korzystali. I myślę, że to też jest taka, e, taka pomoc, myślę, że powinna być ze strony może i tak samo e, urzędników woje, województwa, żeby mogli tym przedsiębiorcom w jakiś sposób mniejszym, którzy sami sobie mogą dać radę, jakoś pomagać. Bo słyszę takie opinie, że no nie biorę tam żadnych dotacji unijnych, bo tam papierologia, tam trzeba inne sprawozdania i tak dalej, i nie, nie poradzę sobie. No myślę, że to kwestia tylko dobrego, dobrego wsparcia i, i ci przedsiębiorcy daliby więcej miejsc pracy i przez to przełożyłoby się właśnie, pan burmistrz miał więcej do dysponowania pieniędzmi na utrzymanie właśnie basenów, hal widowiskowych i tak dalej, i tak dalej, bo niestety jeżeli nie będzie miejsc pracy, to ten za kilka lat, jak wszystko się wyniesie z Bochni, no to skąd te pieniądze będzie na utrzymanie tego wszystkiego? Także pierwszą, mi się wydaje, i najważniejszą sprawą to jest tworzenie, tworzenie i jeszcze raz tworzenie miejsc pracy i wspomaganie przedsiębiorców, nie patrzenie na nich, jak to się mówi, krwiopijców, wyzyskiwaczy, bo to nie jest tak do końca. Może są nieuczciwi przedsiębiorcy, którzy faktycznie tych ludzi wykorzystują, ale większość uważam, że ludzie to są rozsądni i chcą coś zrobić dla społeczeństwa. To tyle, nie będę zanudzał dłużej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Apel dosyć wymowny. Zresztą w prezentowanej projekcji i zamierzenia alokacji podziału środków na przyszłe lata do dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego wskazane jest, że znaczna większa część środków zostanie przeniesiona z tych nakładów infrastrukturalnych właśnie na rozwój przedsiębiorczości i działania innowacyjne. W pewnym sensie ja nie spełnię rolę nie tylko moderatora i mogę tylko krótko powiedzieć jako prezes kopalni, że również w ostatnich latach kopalnia korzystała w znacznym stopniu z dofinansowania ze środków unijnych pozyskanych jeszcze przez spółkę Uzdrowisko Kopalnia Soli Bochnia na unikalną trasę, instalację multimedialną. To były spore środki, to było prawie ponad osiemset tysięcy złotych. Wiadomo, że kopalnia jest po nie tak dawnych, dosyć sporych zmianach związanych z przekształceniem, związanych z przejęciem ruchu turystycznego i może przejdę już do drugiego tematu, co dalej. Pan marszałek tutaj przedstawił nam zarys dokumentu, kontrakt terytorialny projektu właśnie na, na przyszłość. Chcę powiedzieć, że tutaj kopalnia już składała do tego właśnie projektu dokumentu Wnioski, może nie wnioski, tylko pomysły, zgłaszała przedsięwzięcia, które są związane z rozwojem właśnie infrastruktury sanatoryjnej, turystycznej w samej kopalni oraz z rozwojem, z ochroną, z ochroną zabytkowej kopalni, która jak wiadomo jest od niedawna na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. To, to chodzi o przedsięwzięcia o wartościach wielu milionów złotych. Co będzie, zobaczymy. Myślę, że jeśli jedno zdanie, jeśli chodzi o tę zmianę, to akurat z punktu widzenia kopalni, którą odwiedza ponad sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi, turystów rocznie, chcielibyśmy, żeby było ich jak najwięcej, to takim elementem, który najbardziej wpłynął na, na zmianę, to są te rozwiązania komunikacyjne, to jest autostrada, to jest remont czwórki, one były zrobione wcześniej, ale wiadomo, że w tej chwili łatwość dostępu do Bochni, czyli tutaj kwestia rozbudowy, modernizacji dróg kolejowych, nowe szybkie pociągi. Już z zazdrością wiem, że do końca roku do Wieliczki takie wahadło będzie ładne z nowoczesnym pociągiem. Myślę, że to wkrótce też nastąpi w Bochni. Zatem co dalej? Myślę, że takie drugie pytanie dla Państwa, jeśli moglibyście się podzielić swoimi wrażeniami. Jakie oczekiwania na przyszłość? To jakie oczekiwania na przyszłość, jeśli chodzi o, o przedsięwzięcia finansowane przez Fundusz Unijny?
Oczekiwań zawsze mamy bardzo dużo i niekoniecznie się wszystkie nam udaje zrealizować, ale ja to bym bardzo chciała, żeby pan marszałek częściej właściwie nas odwiedzał, bardziej o nas pamiętał, bo mnie się wydaje, że jeżeli jestem w danym miejscu, znam nie tylko topografię terenu, ale to wszystko, co mamy, a my naprawdę jesteśmy wielką perełką w Małopolsce. Inaczej się ustosunkowujemy nawet do projektów, które składamy w urzędzie, my jako organizacje pozarządowe, Urząd Miasta czy inne instytucje. Poznawanie terenu, ludzi, obiektów, uliczek, dróż, naprawdę warto. Wydaje mi się, że wtedy się łatwiej, że tak powiem, gospodaruje tymi pieniędzmi. No tutaj pan burmistrz mówi o dziewięciu milionach jak miło, ale dlaczego nie te dwadzieścia? Jeszcze byłoby milej. No, ten teren jest tak bogaty i ciekawy i podejrzewam, że w najbliższych latach, chociażby ze względu na kopalnię naszą, rozwinie się fantastycznie, no ale to musi nam pomóc ktoś wyżej, czyli Urząd Marszałkowski. Byłoby pięknie.
Dziękuję. Pan prezes Włodarczyk. Jakie oczekiwania?
Jak mamy pana marszałka, to myślę, że możemy troszeczkę zapytać, jak to jest, że Bochnia mm, uważana jest za, za perełkę taką e, kultury i e, zabytku i tak dalej, a przez środek właśnie Bochni, przez rynek wojewódzka droga przebiega. Czy marszałek nie ma sposobu na to? Myślę, że w tej chwili chciałbym tak usłyszeć od marszałka, jakie mają e, Zarządza drogami wojewódzkimi. W jaki sposób jest, żeby wyeliminować to, ten uciążliwy ruch właśnie z centrum miasta? No bo to mi się wydaje, że nie za bardzo pasuje do takiego miasta, żeby przez uzdrowiskowe miasto droga wojewódzka przebiegała. A po drugie, myślę, że kopalnia, sola, kopalnia soli jest taką perełką Bochni i myślę, że w gestii marszałka tak samo jest, aby nie tylko patrzył w stronę Wieliczki i tam gdzieś te pieniądze wpychali, ale żeby tu do Bochni się te pieniądze troszeczkę skierowały i tą kopalnię wspierać, bo to jest faktycznie ludzie na świecie nie takie mają, <clears throat> mniejsze mają, jak to można powiedzieć, zabytki, a miliony ludzi tam przybywa i zwiedzają i generują właśnie te pieniądze dla danych miast, miasteczek i tak dalej. A taka kopalnia to jest unikat na skalę światową, więc myślę, że tu trzeba i propagandowo, i finansowo wspomagać naszą, na, naszą tutaj lokalną kopalnię, która będzie, mi się wydaje, jeżeli się rozpropaguje na świecie, to tych turystów będzie przybywało tak dużo jak do Wieliczki, nie tylko do Wieliczki wszystkie, jak to się mówi, żeby szły te wycieczki, tylko też, żeby zahaczało tą Bochnię. Także myślę, że tu marsz-, marszałka w rękach też jest troszeczkę, myślę, że ma możliwości wspomożenia naszej tej lokalnej tej, tej społeczności, a przez to i kopalnia będzie przyjmowała więcej i będą wszyscy mieć z tego duży pożytek. Dziękuję.
Panie marszałku, odpowiedź?
Jeśli chodzi o tą drogę, co do zasady Państwo wiecie, że od kilkudziesięciu lat się w Polsce nie budowało drogi. To jest układ zbudowany, kiedy w ogóle nie było samochodów, tak prawdę <laughs> powiedziawszy, historyczny. Ja powiedziałem, na czym się skoncentrujemy. No, z pełnym szacunkiem dla drogi wojewódzkiej o wiele ważniejsze jest połączenie łącznika autostrady A cztery z czwórką i tak rozprowadzenie, bo to tak naprawdę nam zapewni, że tak powiem, odciążenie miasta z ruchu osobowego i to jest koszt chyba dziewięćdziesięciu czterech milionów złotych całej inwestycji. Mówiłem o tym, że mamy to zadanie już wprowadzone do programu inwestycyjnego i to jest to zadanie, które w pierwszej kolejności musimy, musimy realizować. Druga moja uwaga to jest też taka, że ja nie lubię wybierać kosztem sąsiada. To nie jest dobra, chcę od razu powiedzieć, cecha. Tak samo nam zależy. Ka, ta, ka, jedna kopalnia i druga ma inny potencjał i trochę innych klientów, ale jedna i druga jest bardzo potrzebna i daje taki wartość dodatnią.
I wcale nie uważam, że kosztem Bochni na, na rzecz Wieliczki et cetera, bo te ostatnie elementy, które były realizowane, łącznie z tym, że jest wpis na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, to gwarantuję Państwu, że gdybyśmy nie mieli kopalni soli Wieliczki wpisanej na listę, to sama Bochnia by się na liście nie znalazła. Znalazła się dlatego, że ten katalog przy kopalni soli w Wieliczce został rozszerzony o kopalnię soli Bochnia i o Muzeum Żup. Także to jest taki element. Drugi element, też pewnie trudno by było zagwarantować ośrodki w budżecie państwa dla kopalni soli wyłącznie w Bochni, gdyby nie było Wieliczki i gdyby pewnie też nie było kopalni w Zabrzu. Te elementy trzy połączone ze sobą, no zwiększały taką możliwość. Ja tego nie pamiętam, ale to jest chyba osiemset kilkadziesiąt milionów złotych, tak? Na te dwie kopalnie zapisane. Więc jest trzy chyba, trzy, przepraszam, tak, tak, trzy kopalnie, więc u nas dwie plus ta zabrzańska, więc to daje taką możliwość. Znaczy ja generalnie jestem nastawiony na to, żeby jeśli jest to możliwe, nie robić indywidualnie, tylko kooperować z innymi, bo to zwiększa po prostu przewagę konkurencyjną. No również to się później na łatwość, znaczy łatwość, no każda decyzja, powiem szczerze, finansowa jest szalenie trudna. Państwo widzicie, że ja jestem przed chwilą bez przerwy pisałem, głównie dlatego, że dostałem informację, że, że kontrakt mamy przywrócony w wersji z września i taki idzie na Radę Ministrów we wtorek. A, a nie było to jeszcze takie pewne dzień, czy nawet trzy godziny temu do końca, więc y, musiałem się, że tak powiem, bo, bo rzecz dla nas niezwykle ważna, ale dzięki temu te dwadzieścia cztery miliony, które z pytajnikiem Państwu mówiłem, dziś mogę powiedzieć, że we wtorek zostaną e, zatwierdzone. Ja jestem nastawiony na to, że jeśli jest możliwość, to trzeba współpracować. Tam, gdzie trzeba rywalizować, oczywiście, to jest normalna rzecz i w prostych rzeczach będziemy rywalizować, ale przewagę konkurencyjną tylko można zbudować kooperując.
Bardzo dziękuję. No, wszystko, wszystko jasne.
A jeszcze jedno. Proszę mi wierzyć, że ja Małopolskę mam tak zjeżdżoną, że mało kto.
Rzadko widujemy pana marszałka w Bochni.
Panie burmistrzu, w takim razie na zakończenie, co przed nami i jakie oczekiwania?
Drodzy Państwo, zawsze działa taki schemat, w miarę jedzenia apetyt wzrasta, więc jeżeli wybudujemy coś, co jest fajne, przynosi radość, myślę na przykład o Parku Uzbornia, myślę o odnowieniu muzeum, to za, za chwileczkę pojawiają się kolejne, kolejne głosy dotyczące tego, zmieńmy to, zmieńmy coś następnego. Nawiązuję do tego fragmentu wypowiedzi, który mówił o tym, że trzeba zarabiać, żeby móc później rozwijać pewne rzeczy i Nie ukrywam, że wokół tych pieniędzy, tych środków cały czas to wszystko się kręci. Natomiast do czego będziemy dążyć? No będziemy dążyć do tego, o czym pan marszałek raczył wspomnieć, mianowicie do budowy łącznika, bo to jest w zasadzie jedyna możliwość całkowitego wyprowadzenia drogi wojewódzkiej z centrum miasta. To jest zupełnie podstawowa sprawa. Inwestycja, bo można ją w ten sposób nazwać, jest na etapie procedowania decyzji środowiskowej, którą spodziewamy się uzyskać z końcem tego roku lub na początku przyszłego roku. To umożliwi już rozpoczęcie projektowania, bowiem całe zamierzenie jest zaplanowane do zrealizowania w systemie zaprojektuj i wybuduj. Nie ukrywam, byłaby to, realizacja tego byłaby ogromnym naprawdę przedsięwzięciem sięgającym wiele dziesiątek lat do przodu, łączącą drogę, autostradę z drogą krajową numer dziewięćdziesiąt cztery, która umożliwiłaby komunikację poza centrum miasta. Więc to przede wszystkim, ale nie mniej ważne jest pozyskiwanie inwestorów na strefę aktywności gospodarczej. I tutaj ani ja, ani moi urzędnicy, ani przyszły burmistrz, ani przyszli pracownicy urzędu nigdy nie będą zwolnieni z obowiązku, żeby ten rozpoczęty proces kontynuować. To wielka rzecz, bo tutaj mamy na widowni sporo osób młodych. Być może, że wtedy, kiedy wy będziecie dorośleć, no już w sensie takim formalnym, myślę o tym okresie osiemnaście dwadzieścia lat na przykład i będziecie szukać pracy, to wówczas znajdziecie ją tu w Bochni, niekoniecznie poza Bochnią. I tak prawdę mówiąc, ta strefa aktywności gospodarczej i te działania, wysiłki podejmowane do zrealizowania tego zamierzenia, to one nie są dla nas, tylko są dla was. Chcemy, nie ukrywam, ja osobiście chcę zatrzymać tych młodych ludzi tutaj, którzy e, rodzą się w Bochni po to, żeby przekroczyć trochę, trochę taką magiczną cyfrę trzydziestu tysięcy w Bochni, po to, żebyśmy się mogli dalej skutecznie rozwijać i budować swój potencjał i swój dobrobyt tutaj na miejscu, mając większe możliwości poprzez to, że będziemy po prostu mieć czymś większym dysponować.